Siemaneczko wszystkim, DCJiM z tej strony, witam was na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Brutal Dooma, mapa dwudziesta, The Express Elevator to Hell. No i zaczynamy. <laughs> Ładne przywitanie na wejściu. No i mamy właśnie ten szyb całej tej windy, o której mowa. I jesteśmy na piętrze ósmym, do którego będziemy musieli się udać, jeśli nam się w ogóle uda. Startujemy w ogóle czas, żeby tutaj nie przedłużać. Idziemy sobie tutaj. I teraz będą wszyscy wyskakiwać oczywiście do nas. Więc nie jest to też za dobry sposób. Aha. Ładnie tu klepią. <laughs> Dawać, dawać, skakać do mnie. A, ten przeżył jeszcze skubaniec. Dobra, idziemy do jedynki. Proszę bardzo. Pierwsze piętro, tak, tak. Zaraz tutaj się dostaniemy do tych wariatów, co tu skaczą. Aha, plecy tam. Ktoś mnie uwalił. Dobra, niech to zjedzie. O, obaj dostali fajnie. Jeszcze raz poproszę w dół. A, a, aktywowało się. Tak, winda musi po prostu drugi raz pojechać do góry. Wtedy możemy tu się dostać. Fajnie, że też jestem niewidzialny. Dobra, wbijamy. Tutaj przyda się zmienić na plazmagenera w dublu, bo mamy dosyć ciężkiego przeciwnika za tymi drzwiami. O, udało się. Przełącznik. I aktywujemy po prostu przejście na piętrze następnym. Tak jak już powiedziałem, jest osiem. Więc trochę się nabiegamy. Skubaniec, no. O, mam cię. Dwójkę. Teraz trzeba nam już dwójkę. Dwójka jest tutaj. Już widać, że jest otwarte to przejście. A, ładnie. Jeszcze raz. Próbujemy się dostać. O, udało się. Możemy tutaj <laughs> pochowani są w ranie. W bunkrze. A co lepsze, tam jeszcze jakby na piętrze oni są. Nie wiem, czy to później się też uda nam dostać. A, jeszcze ktoś tu jest. <laughs> Trzeba uważać tutaj, będzie zaraz się odwrócę. Może zobaczycie. A, tutaj jest taki właśnie schodek. No, jeszcze będzie skubaniec do mnie walił. Nie będę się do niego pchał nawet. Tak, tutaj mamy ukryty teleport. Mamy też tutaj taki zwyczajny. A też użyjemy tego. W takim nie za fajnym miejscu się tepiemy.
Macie granat. Ale mamy za to dostęp do klucza dzięki temu. No, on tu pomocnika zgarnął zaraz. O, o to chodziło. Zaraz się tam rozprawimy z pajączkami. Bo sprawdzę, czy tu pusto na dole. Aha. Kurde. Trochę ucierpiałem, może przeżyję. Może. <laughs> Uwaga, tu palą, kurde, już nie wiem skąd dokładnie jeszcze. O, wydranie. Plecy robicie mi. Aha. To... A, udało się. Nawet przez ścianę, co ciekawe. Dobra, załatwiony będzie trochę spokoju. I teraz możemy tędy oczywiście wydostać się. Ale tuż tutaj za podwójnym, podwójną windą, tak? Mamy dostęp do przełącznika. Tu aktywujemy sobie, o właśnie, chyba tutaj tych drani. Jeszcze raz to samo robimy. Możemy, a, przejść na drugą stronę. Tylko raz sobie podskoczyłem, ale już pokazałem też, jak to się powinno zrobić, tak prawdę mówiąc. Skubaniec jak wali. Nie wiem, czy trafiłem. Nie? Gdzie on jest? Chyba się tepnę. Zaraz skaczę. Apteczkę mam. Jakąś do podniesienia, trzeba będzie skorzystać. I gin, gin, gin. <laughs> Kurde, ledwo co to przeżyłem. Skubaniec. Dobra. Można by się chyba stąd wydostać już. Tak. Jesteśmy na piętrze piątym. Widać. Teczki trzeba pogar- zgarnywać, bo <laughs> zaraz padniemy. No, na czwarte wbiłem. Ale czy to coś porobię? A, no, fajnie. Dobre miejsce dotarłem. Tylko na razie muszę wyjść, by nie paść. <laughs> Tych drani trzeba będzie pościągać. Fajnie, bo to jest akurat chyba piętro czwarte, tak? Na trzecie byśmy mieli się dostać. I byśmy padli zaraz od nich, bo jest też po prostu na samym środku wychodzimy, a oni nas okrążają, tak? Bardzo łatwo mogą nas <laughs> załatwić. Tutaj coś jest, ta apteczka. Przyda się. Czemu by nie?
Dawaj, padaj. U! Uważamy, żeby się nie przypalić. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden tam siedzi. Nie podoba im się. <laughs> Dobra. Tutaj nie wiem, jakieś strzałeczki mamy. Dokładnie nie wiem, do czego nam potrzebne jest to. O co chodzi? A tam co, zaczęli się tłuc między sobą? Nie wiem. Dobra. Musimy się cofnąć. No i przejść do trójki. No, dawaj do góry. Tutaj musimy zobaczyć na piekarnika. No niby tam można go trafić, ale jest to no, dosyć ryzykowne. Jak widać, już oberwałem. Ale padł. O, spoko. Czego mi się to nie otworzyło, to ciekawe. Jeszcze raz, do trójki. Hmm. Nie wiem, dlaczego się nie otwiera to. Trzeba będzie coś pokombinować. Może jakieś apteczki jakieś. A tutaj nie. Nic więcej nie ma. <laughs> Żyję tak będę, to miałem tyle życia. Teraz już zdycham wręcz. Dobra, tu jeszcze apteczka i tu można by się tepnąć. Nie wiem, tepnął się czy zniknął? O co chodzi? O, co biega? Gdybyś się ruszył. To tak stoisz. Która to było? Trójka, nie, dwójka miała być. <laughs> Pomyłeczka. Do góry. I teraz z tego skorzystamy, no bo to nie działają, to prawda mówiąc, tak? Możemy sobie wejść nawet. Idziemy tu. Czepiemy się na środku. I tu mam przełącznik zapewne właśnie od tamtych drzwi, które... Drzwi, tych krat, których nie mogę sobie otworzyć. Tutaj też się przydałoby dostać. Ale, ale na ten moment jeszcze nie wiem. Nie mam jak, tak? No, ten się znowu klepie. A drugie, teraz trzecie. A, właśnie mamy dostęp. Uwaga. Jakby mamy... Coś pootwierało się nam.
Hmm. Tam się coś w ogóle otwiera. Zamyka. Chodziło, żeby tam pójść po prostu. Idziemy. Czwarte piętro, zobaczymy. A, otworzyło się dalsze przejście. Przede wszystkim. <laughs> Haha, mam was. Dobra. A, i tu się możemy dostać teraz, spoko. Ile magazynków, wow. Ile z plazmaganera przydałoby się zacząć korzystać, bo widzę tyle tego tu mam dostępnego. Dawaj. <laughs> Tutaj coś niby jest, ale co? O kurde, jeszcze jeden tu siedzi. <laughs> Dedu? Dedu, nie dedu? No, to apteczka leży. I przełącznik. A, światło się włączyło. Obaj padli, dobra. Trzeba też uważać, bo tu też mamy... A, teraz się podwójnie włączyło. Nic ciekawego poza tym. Się nie aktywowało. A, proszę bardzo. A, takie windy mamy. I przy okazji, a właśnie, tu jest przejście sekretne. O, to mi chodziło. Tu się dostajemy. No, przełącznik jest też, kurde, przy okazji. Tylko nie wiem, czy to służy do wydostania się, czy coś aktywuje nam przy okazji. Więc musiałem złapać mimo wszystko power upa, nawet jakbym nie chciał. Trochę, nie, trochę lipa. To może się przydać przecież. A nie wiem, czy jeszcze mamy, tak prawdę mówiąc, dostępne. Ten co, utknął? Following. Tu chyba nic nie mamy już dostępnego. Jest tylko z jednej strony. Wow! <laughs> Ładnie. <laughs> Ładna niespodzianka. Teraz jak tu się dostać niby? A, tu jakiś telewizorek. A sobie oczywiście mogę przeskoczyć, ale czy tak powinienem się tu dostać? To nie jestem pewien. No, to idealne.
Hmm. Na razie zostawię. Wiem, że jest to na czwartym piętrze. Użyjemy innej broni. Jedziemy teraz na piątkę. A. E, no traf tam, kurde, nie mogę trafić. Dawaj, do góry z powrotem. Okej. Piątkę w sumie to mieliśmy. To szóstka. Szóstka jest tu. Kurczę, może nam się uda za jednym razem wszystko zrobić. Myślałem, że będę się dzielić. A, kolejne przejście jakieś. Nie przeszkadzaj, pomocnik. <laughs> Uważamy, zaraz wyjadą pewnie z dołu, no. Takie tam. <laughs> I chyba ktoś się pojawił jeszcze na środku, mi się zdaje. No, słychać nawet. Jakoś tu trzeba by... A, tu jest przejście właśnie. Kolejne sekretne. Tu też mamy. Aha, patrzcie, gdzie się pojawił. Skubaniec. Dobra. Wrócę tędy, wrócę. Ciekawe, czy... A, tu są oba, dobra. Myślałem, że coś jeszcze było. Się pomyliłem. A, tutaj coś się... A, mamy kolejnego power-upa, więc spoko, będę wiedział. Na szóstym piętrze mamy do zabrania. <laughs> O, chyba go załatwiłem. Nie, jeszcze. Jeszcze ktoś siedzi. Dobra. Szóste, siódme tutaj. A na razie tam patrzam. Zamknięte coś. Aha, tutaj strzelałem wcześniej sobie. Okej. Kolejne drzwi. O, wow, kolejne jakieś duże pomieszczenie. Jakaś winda. Amunicja, dobra, jedziemy do góry. Bo widzę, że trzeba. O kurczę! <laughs> Ale tego tam jest na górze. Plazma genery, ładuj szybko. <laughs> Ale to jest. Gdzieś tu był pomocnik, ale w którym miejscu on był? Nie wiem, czy go teraz podniosę.
Tam był. To mam pancerz przede wszystkim. Dobra, udało się go uratować jeszcze. <laughs> Dobra, połapiemy. Nic tu nie ma, nie ma. Może się tepnie. Tu był jakiś wielki prząśnik w ogóle. Wow. To też ciekawe, tak wygląda. Myślałem, że coś tu jest, jakieś windy dodatkowe. Dobra, idziemy na dół. I idziemy już na piętro ósme. Się powinno być dostępne teraz. Tutaj się nic nie aktywowało, nie. Tu nic nie ma. Dobra. Ósme. Ósme mamy tu. A tutaj też coś się otworzyło niby. Bo nie stąd powychodzili dranie. Głównie. Dobra, zmieniam broń, bo nie nadaje się. <laughs> No. Rusz się, pomocnik, bo kurde, nie mogę iść. Nice. <laughs> Rzeź totalna. Tu mamy też wyjście alternatywne na później. Czekajcie, jak to było? Tutaj najpierw. O, pułapka nam się aktywuje, proszę bardzo. A! Udało się. Jakoś. Dobra. Tu mamy sekret. Jeszcze jeden. Żeby właśnie załatwić tego drania. Bo w oryginale musielibyśmy złapać tak, żeby nas podrzucił właśnie tym płomieniem i wejść tutaj dopiero na górę, żeby dojść w to miejsce. Tam jeszcze kolejne drzwi, to mam właśnie dojście do wyjścia tego alternatywnego. A na razie tutaj musimy się dostać do normalnego. Jeszcze raz przełącznik. Tu mamy, o, przełączamy sobie. I tak, tu aktywujemy w dół. Teraz mamy normalnie dojście do tego normalnego wyjścia. Ja nie będę z tego korzystał oczywiście, bo nie chcę marnować mam szansę skorzystania tego alternatywnego. Jeszcze by przydało się załatwić przeciwników pozostałych. W sumie został jeden. <laughs> Widać. No i sekret tak samo. Tak, nie ten korytarz. I... Dobra, zginął. Jeden sekret nam został. No i widać chyba pod jedynką będzie go. Tak mi się wydaje przynajmniej. <laughs> Zobaczmy.
Dobra, włączmy tego drania. Eee, czekajcie. Pod ósemką mamy przejście, to to na pewno. Pomiędzy trójką a czwórką coś było. Dobra, muszę tak, tak się przyjrzeć. Z tego naprawdę nagmatwane tak, że ledwo co widać. Na ósemce to nie ma co szukać. Na siódemce. Dobra, jeszcze raz. Tutaj, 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 tutaj złapiemy. Wszystko co mogę. Tak, na szóstce Fire up. No to dobra, to już mogę sobie zgarnąć tak czy inaczej. Będę miał itemy pościągane. Tutaj amunicję też. <laughs> Ciach, ciach, ciach. Czy tutaj coś jeszcze było? Hmm. O, amunicja to plazmagenera, spoko. Połapane. Bo już wszystko. Tutaj, czy tutaj coś jeszcze jest? Nie. Na pewno gdzieś pomiędzy którymiś jeszcze powinno być przejście, tak? Żeby można było przedostać się pomiędzy jakby lewym a prawym, trzecim a czwartym piętrem, coś w tym stylu. No i tutaj, żeby dostać się przede wszystkim. Tylko... No jak? Nie bardzo widzę, żeby coś mogło tutaj posłużyć nam. Chyba że z tego kliknąć mogę. Ale nie, no to aktywuje nam tylko to. Hmm. Gwozdkę mam. <laughs> Jak się teraz tu dostać? Ale coś podnoszę. <laughs> Hmm. Jeszcze jeden sekret. Hmm. Tutaj mamy, tutaj mamy. Dajcie. osiem, osiem, to jest osiem, osiem jest tu. To był sekret między trójką a dwójką, tak? Przejście mieliśmy. Na piątce też znalazłem te przejście.
I potem powinno być na ósemce. A to na ósemce chyba też jest jak po prostu zwykły sekret. To ostatnie dojście. No tak, w sumie. Szukam nie wiadomo czego, a <laughs> to ja już wiem, gdzie jest. Od samego początku prawie. E, tylko ten niebieski klucz, co ciekawe. E, czekajcie, na którym to było piętrze? Skoczę po prostu już tam. E, tutaj? Nie. To jest szóste. Dobra, ósme. Pójdziemy, po prostu zobaczymy. Tak, to raz, dwa. Automapa. No właśnie, niebieski klucz mi jest potrzebny. Tak jak myślałem. A, to wyłączone auto prowadzenie mam. Po prostu to wszystko odkryłem, po prostu tutaj na wprost to jest pięć, nie, dwa chyba. No to jest za piętro. O, dwójka. Niby pokazuje, że tu nie byłem, ale byłem już. Dobra, muszę się dostać po niebieski klucz, no i będzie wszystko, prawda? A myślę, że będzie o wiele cięższa ta mapa. Już w porównaniu do oryginału, no to jest lżej, tak? Bo nie musimy cudować, żeby dostać się do alternatywnego wyjścia. Tylko gdzie ten klucz był teraz? On tak cuduje, cuduje. Nie bardzo pamiętam. Strasznie trudno mi jest <laughs> poskoczyć do któregoś przejść. A wbiłem do szóstego, nie potrzeba mi tu, do siódmego chcę. Może tu. No. Kurde no. Wejdziesz tu, wejdź, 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 wejdź. Dobra. To jest to, to jest to. Nie, to nie potrzeba mi. Dobra, to piątka. Piątka jest to. Czwórka. Tak. No znaczy tu się nie da dostać, ja nie wiem, no, oryginalnie powinniśmy <laughs> wejść, tak prawdę mówiąc. Niebieski klucz mam. Ale jakoś to się powinno dać po prostu tak jakby obniżyć, chyba że... Czekajcie. A nie, tutaj się nie dostanę. Tak, chyba że o. I w tym momencie się obniżyło? Nie. No to nie. Musimy po prostu podskoczyć. To nie ma tego pojęcia, jak inaczej da się wejść.
Najczęściej wszystko zdobyłem, przejdziemy teraz do sekretu już. I będzie koniec tego poziomu. Na pewno zagmatwałem totalnie, sam bym się pewnie pogubił słuchając samego siebie w tym momencie. Ale nie ma co się dziwić. O, i mamy sekret i zarazem doszliśmy właśnie do alternatywnego wyjścia i alternatywnej mapy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.